Siema, witajcie w kolejnym odcinku, tutaj Spajki. Słuchajcie, dzisiaj będziemy nagrywać sobie kolejny odcinek zdrapek. Dzisiaj mam tylko dwie zdrapki, mam y, dwie zdrapki za złotówkę, czyli stokrotka i złota karta. Słuchajcie, od razu mówię, ten odcinek jest dedykowany dla koleżanki z klasy Ani M. Nie podam prawdziwego nazwiska, ponieważ poprosiłam je o niepodawanie swoich takich nazwiskowych danych, czy tam coś. Dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, ym, odcinek jest dla Ani, bo mi się tak podoba. Dobra, yy, mamy dwie zdrapki, tak jak mówiłem, złota kartka i, złota karta i stokrotka. Zacznijmy sobie od stokrotki. Yy, na czym to polega? Polega na tym, żeby znaleźć sobie w każdym z trzech taki sam obrazek. No i potem, jak znajdziemy sobie, yy, może ja wam przeczytam. Zdrap pole gry, znajdź trzy takie same symbole w jednej linii i wygraj kwotę. Yy, zgodnie z legendą na odwrocie. I tutaj z tyłu mamy yy, takie na przykład pierwsze miejsce, trzy palmy, cztery tysiące i tak dalej, i tak dalej, ble, ble, ble. No i słuchajcie, zdrapujemy sobie magicznym grosikiem. Jak coś dzisiaj wygramy, normalnie będzie ten grosik szczęśliwy. Dobra, jedziemy. Z pierwszym mamy łódź. Okej. Mamy łódź. Jedziemy dalej. Mamy słońce, więc tutaj już nic nie będzie. Ja sobie zrobimy do końca. Słońce. Kurde. Liczyłem na jakieś grobe hajs. Czekajcie, a co by było za dwadzieścia złotych? A za słońce pięćdziesiąt, ok. Jedziemy dalej. Do, do końca zrobię, żebyście widzieli całkiem. Jedziemy dalej. Napój. Napój. I to, żeby było na koniec, zostawimy sobie. Ok, słońce. No to pięćdziesiąt złotych raczej nie wygramy. Ka na, ananas, jak kaktus chciałem powiedzieć. I ananas. Dobra. I tutaj ostatnie, czy będzie napój? Kurde, łódź. Już miałam takie, już takie, kurde, wygramy to. Ale nie. Niestety, Ania, twoja zdrapka, znaczy moja zdrapka, ale ta zdrapka dla ciebie nie była szczęśliwa. Jedziemy dalej. Złota karta. Yy, znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Czyli na przykład jak będziemy mieć... Yy, przepraszam, mi się statyw ruszył. No, wróć na swoje miejsce, statywie piękny. Czyli na przykład jak będziemy mieć... Ja sobie muszę trochę cofnąć, żebyście widzieli. Okej. No, dobrze jest? Dobrze. Jak na przykład tu będzie yy, pięć złotych, tu pięć złotych i tu pięć złotych, to wygrywamy tą kwotę. To wygrywamy te pięć złotych. Dobra, jedziemy. jeden złoty.
Tu jest coś? Nie ma nic, oszukali nas. A tu... Czyli już nic nie ma. Aha, czyli tu na dole nic nie ma. Dobra, spoko. Okej. Je, mamy na razie jeden złoty. cztery złote. A tu dwa złote. Więc mamy szansę na te trzy. Tak. Dwa złote. O, może będziemy mieć dwa złote. Jej, mamy dwa złote, słuchajcie. Wygraliśmy dwa złote. I tutaj już będzie... Nie będzie dwóch złotych. No słuchajcie, zdrapki nam się zwróciły, więc super. Mamy dwa złote. Wygrane, słuchajcie. Złotówka, dwa złote, cztery złote, dwa złote, dwa złote. Więc wygraliśmy... Aha, jeszcze piętnaście złotych na końcu. Ja tu sobie dodrapię. Słuchajcie, wygraliśmy dwa złote. To była moja pierwsza zdrapka, w której coś wygrałem, naprawdę. Więc Ania, jesteś szczęśliwa, będę dla ciebie deduko-, deduko-, no wiecie, o co mi chodzi. Wszystkie moje zdrapingi. Więc słuchajcie, z tą szczęśliwą zdrapką, ale to mnie, żegnam was i jak będziecie chcieli więcej takich zdrapingów ze złotą kartą i z dedykacją dla kogoś, dajcie łapę w górę. Więc trzymajcie się, cześć!